Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pragnę zaprezentować trzy najlepsze projekty w moim portfolio. Trzy projekty, które uważam, chociaż nie udzielam żadnych porad finansowych, że mogą zrobić największe stopy zwrotu. Trzy projekty, na które po prostu obstawiam w nadchodzącej hossie i w które po prostu będę wchodził jak świniak. Już właściwie jestem, ale będę wchodził jak dzik po prostu w żołędzie. Także jeżeli Was to interesuje, zaczynamy. Oczywiście jak w każdym moim filmie, na początku mały disclaimer, inwestowanie w kryptowaluty wiąże się z ryzykiem. W żaden sposób nie udzielam tu Wam porad finansowych, nigdy nie udzielałem, nigdy nie będę udzielał, nie udzielam. Przedstawiam po prostu swoją własną opinię na temat trzech projektów, które, e, które po prostu e, uważam, że będą tutaj kozakiem, z krótkim uzasadnieniem, dlaczego tak może być. Pamiętajcie, do your own research, musicie się sami zastanowić. Musicie sami przeprowadzić własną analizę i zastanowić się, czy faktycznie warto, czy nie warto. Jak niektórzy mówią, jedyne co warto, to napić się warto. I zaczynamy w, od miejsca numer trzy. Na miejscu numer trzy projekt hex. Projekt hex oczywiście ze stajni Richarda Hearta. Projekt, który swego czasu zrobił A T H na pięćdziesięciu jeden centach. Zaczynał od jakichś, właściwie za darmo go można było dostać, więc można było zrobić na tym jakieś kolosalne xy. Podają, że to jest sto pięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta dziewięć procent. Na razie jest osiemdziesiąt trzy procent od na dołku od swojego A T H, ale zobaczcie, tutaj były wzrosty, było oczywiście, było wystrzelenie, już zobaczcie, było na dwunastu centach w dwudziestym trzecim marcu, później był spadek i to jesteśmy na takiej korekcie, także po prostu kozak niesamowity. Rysiek za chwilę dowozi Pulse Chaina, kupuje nowe torebki z Prady i z Gucci i w ogóle coś tam, nawet piosenkę ta Meghan Trainor nagrała o Ryśku, że coś tam Gucci on, coś tam, coś tam, Louis Vuitton, nie? Na pewno kojarzycie, nie? Także generalnie to jest, to jest o Ryśku, on zresztą chyba nawet występuje w tym teledysku. Także generalnie projekt kozak, który moim zdaniem, który moim zdaniem tutaj może namieszać nieźle na rynku. No co tu może pójść nie tak, tak? Rysiek dowozi Pulse Chain, to wszystko zamrożone, to było sacrifice i tak dalej. Będą X-y, ja myślę, że tutaj po prostu A T H to będzie przebite. Myślę, że, że hex tutaj, patrząc na główny wykres CoinGecko, to myślę, że hex to tutaj spokojnie może wskoczyć do pierwszej trójki, to po prostu będzie pozamiatało, będzie zamiatać po prostu. Hexa nie jest dużo, także słuchajcie, zobaczcie, jest to zamknięty kontrakt, pięćset osiemdziesiąt pięć miliardów, także, także słuchajcie, pięćset osiemdziesiąt pięć miliardów, Po dolarze za heksa to już mamy kapitalizację pięćset osiemdziesiąt pięć tych wskakuje powyżej bitcoina. Także dolar za heksa i mamy powyżej bitcoina. Także co, co tu może pójść nie tak? Moim zdaniem no po prostu kozak niesamowity. E, także jak już przedstawiliśmy pierwszy projekt, teraz pora, pora przejść do drugiego projektu, który może Was to zaskoczy, ale oglądając te wszystkie, czytając materiały, oglądając relacje z różnych tam sądów, nie sądów, doszedłem do wniosku, że dłużej nie mogę już po prostu udawać, co jest prawdziwym bitcoinem. Bitcoin B T C porzucił ideały Satoshiego, dlatego jest jeden projekt, który jest prawdziwym bitcoinem, który godnie i wiernie odzwierciedla, odzwierciedla tutaj po prostu e, wizję Satoshiego Nakamoto i jest nim oczywiście Bitcoin S V, już Wam go pokazuję, kurs Bitcoin S V, troszeczkę oczywiście na korekcie, więc może to być dobry moment, słuchajcie, trzydzieści pięć dolarów, e, tylko dziewięćdziesiąt trzy procent na minusie od A T H, ale wiadomo, że trzeba najpierw nabrać rozpędu, żeby się później wystrzelić. Od minimum historycznego, zobaczcie, cały czas jest nad wodą, nie jak większość altów, że jest, jest poniżej minimum historycznego, tu kurde generalnie. I tu trzeba jest napowiedzieć Craig Wright, to jest Satoshi Nakamoto. To tam wszyscy przypierdzielają się, że klucze, nie klucze, przecież tam były trusty pootwierane, te ślepe trusty, on nie musi nic udowadniać, jego wiedza na temat Bitcoina i generalnie wszystkiego tego, a dodatkowo zobaczcie, jak przewiduje. Przewiduje, że będą dojeżdżane różne rzeczy, mówi to lata wcześniej, później dojeżdżają różne rzeczy, robią porządki z tymi D A O, nie D A O. Tutaj Phoenix mocno ciśnie, jeśli chodzi o Bitcoina S V. Ja dołączam do tej społeczności, do tego. Przy okazji tam, słuchajcie, są prawdziwe informacje ze świata, ale nie te, co od Phila Koniecznego, prawdziwe informacje, czyli można się dowiedzieć na temat, jak wygląda prawda, jeśli chodzi o wojnę Rosji w Ukrainie, z Rosją w Ukrainie, kto kogo atakuje, kto tam jest zły, kto tam jest dobry. Można się dowiedzieć na temat na przykład Rockefellerów, Rothschildów i Sorosza, duże różne rzeczy, także naprawdę tam można prawdziwe te informacje, nie jakieś tam przez tych wszystkich influ. Ja odłączam się od tej grupy influ, po prostu pierdzielę to, dłużej nie można tutaj udawać, także tutaj, tutaj widzicie, a to jest nawet prawdziwe logo Bitcoina, bo jest, bo jest generalnie tutaj pionowo, Bitcoin normalnie, zobaczcie, jest przekrzywiony, więc ten Białystok to jest Białystok S V, także tyle. Tyle w temacie, już będzie tutaj na moim kanale dużo więcej na temat Bitcoina S V, dużo więcej na temat Craiga. Craigu myślę, stawiam, że na koń, do końca dwudziestego piątego roku rozjedzie wszystkich, e, rozjedzie wszystkich po prostu, e, rozjedzie Bitcoina B T C, korowców wszystkich tutaj, wszystkich deweloperów, którzy po prostu ograniczają rozwój Bitcoina, gówniane jakieś lightingi, które po prostu nie chcą działać. Co z tego, że to szybko działa, jak nie ma kanałów, jak to jest drogie, to jest w ogóle kastodialne rozwiązanie, a jak coś, to musisz węzeł odpalać, jakieś kanały, wszystko jak to ma działać, trzeba po prostu bloki powiększać, trzeba po prostu po-, powiększać bloki i, i po prostu Jak ktoś będzie chciał sobie węzeł odpalić, to sobie zrobi węzeł S P V i nie będzie problemu. Kolejna sprawa, na transakcjach, jak Bitcoin ma się rozwijać, jak, jak, jak po prostu nie będzie transakcji, no to o, to, o czym my tu mówimy w ogóle? Trzeba zwiększać bloki, żeby, żeby było więcej transakcji, żeby jak później będzie fee spadało z, z tych, z nagrody za blok, to będzie fee z transakcji, także, także to jest to, także kolejny projekt Kozak. No i przechodzimy do ostatniego i to może być dla, dla tego bardzo dobre, może być, jak to się mówi, bardzo fajny projekt. Trzeba pamiętać tylko o tym, że projekt zresztą mojego dobrego przyjaciela, myśmy tam taką małą dramę zrobili specjalnie w internecie, celowo. Celowo nie, nie jest to encyklopedia kryptowalut, on specjalnie uciekł gdzieś tam do Tajlandii. Słyszałem, że ma jakieś problemy z prawem. Jest to oczywiście kryptotubylec, nie będę zdradzał jego prawdziwych danych, no bo oczywiście tutaj kolega chce sobie, chce sobie chronić swoją prywatność. Spotkaliśmy się zresztą nie w Weskawcach na afterku, udawaliśmy, że się nie znamy i w ogóle tak naprawdę się kumplujemy, mamy sztamę. Słuchajcie, projektem tym jest Shibarium DAO. Shibarium DAO projekt, tutaj pamiętajcie, ten, ten na, na, na wykresie spadek, była zmiana kontraktu, to trzeba pamiętać o tym. Shibarium DAO, które jest, zobaczcie, osiemdziesiąt siedem procent powyżej wzrostu. Dzięki posiadaniu Shibarium DAO, e, czyli shibdao w skrócie, można tutaj, można tutaj dostać się do grupy. Ja grup sygnałowych nie popieram, różnych gry z zagraniami, ale tubylec wielokrotnie udowodnił, że po prostu jest kozakiem, że pokazuje zagrania, ma sto procent czy tam nawet sto dwadzieścia procent zagrań skutecznych, więc, więc po prostu na dziesięć zagrań dwanaście jest, dwanaście jest trafionych. Posiadanie Shibarium DAO to jest bilet do lepszego życia, jest bilet do lepszego świata, po prostu otwiera niczym dzień dobry i dziękuję i przepraszam, otwiera drzwi do wszystkich salonów, także to jest po prostu kozak w necie. No jak to się mówi, e, także naprawdę, naprawdę i zachęcam, Kryptotubylec profil, e, tam zachęcam odwiedzać, naprawdę, słuchajcie, poza grupą Rafała Kiełbusa sygnałową, tylko tę grupę szanuję, wszystko reszta są oszuści, naganiacze i, i ten. Także, także tyle, kolejny projekt, e, pamiętajcie, tak jak mówię, zmiana była kontraktu, oglądajcie na Dextoolsach, tam będzie, tam będzie jedyna prawda, a nie jednego gema jeszcze dostaniecie. E, także właściwie z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że trzy gemy Wam się podobały, właściwie trzy projekty, które po prostu, nie wiem, ciężko szacować, ja myślę, że każdy tysiąc dolarów wrzucony w te projekty da milion dolarów. Oczywiście nie jest to porada finansowa, pamiętajcie, mogą zbanować kryptowaluty. Wiecie, tutaj po prostu yy, Światowe Forum Ekonomiczne bardzo walczy z kryptowalutami, chociaż Witalik tu tam już sprzedał duszę swoją diabłu, Soro, diabłu temu, Soro, nie Sorosowi, tylko temu, temu, yy, kurde, jak on się nazywał, yy, sprzedał duszę, sprzedał duszę temu, temu od świata, Szwabowi, o, no, dał się oszwabić, tak kolokwialnie mówiąc. Wiele kryptokorowcy też są powiązani, a Ripple X R P to już w ogóle Także pamiętajcie, gdzie jest prawdziwa wolność. Gdzie jest prawdziwa wolność, gdzie jest wizja Satoshiego, ale trzeba uważać, tak, bo zawsze może się zdarzyć coś, możecie Wam zakazać. Słuchajcie, już podobno głód w Polsce będzie niedługo, e, także też gromadźcie zapasy, przygotowujcie się niczym prepersi, konserwy, e, kasze różne, jakieś tam liofilizowana żywność i tak dalej. Dobrze jest też nauczyć się z łuku strzelać, wiecie, może być upadek cywilizacji, oni chcą po prostu dojechać wszystkich. Także tyle. Dajcie znać, co się Wam podobało, ewentualnie jak macie jakieś projekty, chętnie podzielcie się w komentarzach. Z mojej strony to tyle. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć! I oczywiście, jeżeli ktoś jeszcze się nie domyślił, dzisiaj mamy Prima Aprilis. pierwszego kwietnia nagrywam taki satyryczny odcinek. Jest w stu procentach satyryczny. Wiecie, jakie mam podejście do tych, do tych, do tych projektów i do tego typu rzeczy. Także mam nadzieję, że spodobał Wam się mój żart. Dzisiaj oczywiście postaram się wieczorem jakieś newsy wrzucić, ale, ale ten odcinek specjalnie wrzuciłem, żeby, żebyście mogli się trochę pośmiać. Zastanawiam się, dajcie znać w komentarzach, ale tak szczerze, w którym miejscu złapaliście, że ja sobie jajca robię. Czy na Bitcoinie S V, czy, czy, czy na Shibarium, czy może na liofilizowanej żywności. Dajcie znać, podzielcie się. <laughs> Trzymajcie się, cześć!